Drodzy mieszkańcy, bardzo serdecznie Wam dziękuję za przybycie na wczorajsze spotkanie. Jednocześnie przepraszam tych, którzy nie usłyszeli, nie mogli zobaczyć ze względu na e, tak wysoką frekwencję. E, zapraszam tych, którzy nie mogli dowiedzieć się tego, e, co leży w kręgu ich zainteresowania, na spotkanie szóstego lutego na ulicę Turmoncką do hali e, szko- zespołu szkół właśnie leżącej przy, tych, przy tej ulicy w pobliżu Ogrodu Jordanowskiego. Drodzy mieszkańcy, zobowiązaliśmy się do przygotowania treści petycji, waszej petycji do naszego parlamentu w sprawie regulacji stanów prawnych nieruchomości, właśnie tych, z którymi mamy największe problemy. Tego typu petycja będzie przygotowana w ciągu najbliższych dni i postaramy się ją w ciągu dwóch tygodni wyłożyć tutaj u nas w WOM-ie, w przestrzeni womowskiej, po to, żebyście mogli Państwo złożyć podpisy i później po zakończeniu całej procedury składania podpisów prześlemy do naszego parlamentu, aby dokonać poprawek w dzisiaj obowiązujących aktach prawnych, żeby to przekształcenie gruntów mogło być dokonane. Jeszcze raz ogromnie dziękuję za frekwencję, zainteresowanie. Postaramy się zrealizować wszystkie zobowiązania, które przyjęliśmy na siebie, łącznie z petycją, łącznie z opracowaniem być może poprawek do ustawy dla Sejmu, które wychodzą naprzeciw oczekiwaniom mieszkańców.